Dobra, siema. Tutaj właśnie na tym wyścigu będę wam pokazywał, jak, który, który samochód jest najlepszy. Czy to, czy to będzie Zentorno, czy będzie L G, czy... Jaki ty masz samochód, Szymon? Entity. Czy Entity, czy Adder. I to się okaże po ilu okrążeniach? Po jednym okrążeniu. Pierw pojedzie, pojedziemy cały pas ten, cały pas, poje, cały czas, e, kurde, sorry, cały pas pojedziemy i zobaczymy, które jest lepsze. Dobrze. Dobrze i trzy, cztery, czekajcie, trzy, cztery. Zobaczymy, kto jest szybsze. Widać, że Zentorno wychodzi na prowadzenie, a Szymon jest dalej z tyłu. I chciałbym jeszcze jedno powiedzieć, że to robimy też Holek, Holek i Szymon. Tak jak wszystkie wyścigi, które robimy. Jak mówiłem w tamtym wideo, trzeba wjechać pod spoiler i wyprzedaż. I teraz meta stop. I się okazało, że ten, te auto, Szymon stój w miejscu, te auto, co teraz Szymon właśnie ma, one jest najlepsze. Jak to auto się nazywa jeszcze raz, Holek? Emiti. Dobrze, te auto jest właśnie najszybsze. Drugie był, drugie był Adder, a potem Zentorno. No to teraz sobie możemy wam podziękować. I to jest właśnie wszystko. I na drugiej części pokażemy, które jest najszybsze auto, które jest ulepszone z sportowych aut. Dobrze, no to powodzenia w dalszych wyścigach!